Tutaj wspaniałe maszyny szykują się do wyjazdu na paradę. Wspaniałe motyry. A tutaj jest nasz, nasz ten przodujący policjant. Jak tam będzie dzisiaj porządek na, na paradzie? Będzie. Tutaj mamy motorów takich naszykowanych. O, a ci na plażę idą. No tutaj mamy dużo, dużo motocyklistów. Oni tu będą chcieli pojechać na paradę, chociaż nie wszyscy pojadą, bo wiadomo, nie wszyscy mogą. O, a następny motor policyjna. O, o, ten tutaj przyjechał. Adam.
Tak samo traja ta złota. I widzę tutaj masz, kurde, tą przyczepę.
Pan jedzie na paradę?
Panie! Tak, jedziemy, jedziemy na paradę.
I gdzie jedziecie? W lewo czy w prawo?
Brawo! W lewo!
W lewo.
To znaczy jeszcze pół godziny i by skręcili w lewo.
No tak, ale oni jeszcze się na namyślają. O. Tak musi być. O, jedziemy. Możesz mnie zabrać? Na paradę. Co, jedziemy? Dawaj.
Nie jedziemy na paradę.
Nie jedziecie? No pojedźcie, czemu nie? Jak to wygląda, no. I tutaj wszyscy jadą. A wać pan z kim jedziesz?
Mam dziewczynę z liceum.
Taką młodą. No. A to może...
A później w Żyto.
Ale to może być po, po posądzeniu okazji, te, te, jak to się nazywa?
Pojedziemy w Żyto i tam zostawię.
Zostawi się. No ja szukam miejsca na trojce.
No masz tutaj.
Nie, wszystkie zajęte, na trojki są pozajmowane.
A ten Staszek?
Wszyscy, wszyscy są zboczeńcy na dziewczynę.
A ten ma tylko jedną dziewczynę. Z lewej strony wolne krzesło.
Który? Nie no, on mówił, że ma jakieś dwie osoby. No, nie wiem.
Ja to dużo było.
Zaraz zobaczymy. No muszę szukać jakiejś trojki, żeby pojechać na paradę. Oni tu mają ładne maszyny, wszyscy jadą. Jedziecie na paradę? A co to za maszyna Harley? Ale tu mamy same ładne maszynki. Harley'e, Davidsony. Tu Suzuka jest, Suzuka. Shadow Honda. Honda, Honda. Indiany też są, Indiany. O, Harley'e, Indiany.
C B S osiemset pięćdziesiąt, Honda, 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 Triumph, Triumph też. A ten ma kaczora, kaczora Donalda. To jest kaczor Donald. Wszyscy się przygotowują do wyjazdu. No. Jack, a ty gdzie jedziesz? Na paradę? Nie jedziesz? Ja, ja chcę jechać.
Stary już jestem.
Ej, bo Bogdan przyleciał w chuja, nie masz kogoś, żeby młodą wziął na paradę?
Stary człowiek może. No ja sam chcę się załapać, ja nie, nie mam gdzie wsiąść. No. Chciałem na trójkę, nie?
No nie, no obiecał, że przyjedzie, że ją weźmie, a ani jego, ani, ani trajki.
No ale to się, to się, to się, ale kto? No, no, ale motory są, popytaj, ale możesz zwykłym polecieć, po co musisz trajką? Ona może pojechać zwykłym. Daj, daj, pogadaj, tu pogadaj. Na trojkę się nie załapie.
No ja, no przecież ja negocjuję z gościem, żeby...
A Baba Jaga to co będzie tu robić?
Będzie latać na mietle.
Cześć marynarzu.
A gdzie tam mietla?
O,
Cześć.
Już się widzieliśmy.
proszę, jaka cudna.
Pieczątka mi się zmyła.
No trudno to jest, trzeba było nie, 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 nie myć się.
Nie myć się tak.
Nie myć się, co? Po co się myłeś? I co, miotła jest? Pokaż.
Jest, wszystko jest.
No dobra, dobra, a teraz nowoczesne te latają na odkurzaczach już.
Nie, no to my na Goldingu.
A na Goldingu, no to miotła, ale musi być.
Musi być.
Jasne, o, oczywiście.
Bez miotły ani rusz nie może być.
I co, i daleko jedziecie ta na tę paradę?
No to w koło, nie?
O, tutaj czekaj, bo czekaj, bo tu jest. Hej, hej! Mogę się zabrać z wami? Czemu?
Dziełuchy wiozę.
Wszyscy tylko dziewuchy wozicie. Jacyś zboczeni tacy, na dziewuchy. A dziewuchy też jeżdżą same normalnie. O, tu kamera. Pan jedzie na paradę?
A jak?
Aha. Co to za motor Yamaha? Sama się ma. No dobra. No mam problem, bo chciałem trojkę na paradę, ale jak nie, to pojadę dwukółką. No co? Taką to zawsze się załapie. Ta, taką to się załapie. Tu jeszcze jest jakaś trojka. O, bar pusty. No jak jadą na paradę, to pić nie można. Gdzie jest szofer? Gdzie jest szofer? Szofer, możesz mnie zabrać na paradę?
Ja nie jadę na paradę, mówiłem. Ja nie jadę.
A nie chcesz? Nie chcesz. No ale może pojedziesz. No.
Tak jak na kurwa na...
Dla mnie jednego to był... Bo to, to szalą to nie, bo ja tam... Tylko, tylko. Mam, bo mu się silnik grzeje, to nie można. No, niektóre stare maszyny to mają. Patrz, jaki ładny. Proszę, proszę, jaka maszyna. Super motor, super. O, tu raz, dwa, trzy. No. Na siakach, na siakach. Tak to wygląda. Jeszcze przygotowane. Przygotowane. O, godzina siedemnasta, zaczynamy. Rozpoczynamy paradę motocyklistów. Ahoj, pozdrawiam. Czerwony Korsarz. Tu przyjechała wódka, wódka. Mogę się z tobą na paradę zabrać? O ja pierdolę. Hej, Tiger, mogę się z tobą zabrać na paradę?
Nie, bo jedzie ze mną.
No i gadaj. No i gadaj z nimi, no. Wszyscy jadą. Także, no ja jakoś na pewno pojadę. Pozdrawiam, Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński.